Myślę, że warto zastanowić się nad tym, czy odpowiedzialność za bezpieczeństwo i dobrostan psychiczny młodych użytkowników to tylko odpowiedzialność platform technologicznych i ich rodziców. Może ktoś jest jeszcze. Myślę, że wszyscy musimy zrozumieć, że ciąży na nas odpowiedzialność za wspólne bezpieczeństwo. Na tej scenie tego bezpieczeństwa jest bardzo wiele aktorów i każdy z tych aktorów musi odpowiedzieć, musi rozumieć swoją rolę. Platformy technologiczne również powinny o to zadbać i mogą o to dbać poprzez współpracę ze swoimi twórcami, poprzez współpracę z podmiotami trzecimi, poprzez współpracę z podmiotami pozarządowymi czy też regulatorami. Bezpieczeństwo jest absolutnym priorytetem TikTok i tak też powinny to postrzegać firmy technologiczne. Myślę, że najważniejsze jest zrozumienie odpowiedzialności, jaka się z tym wiąże. Kiedy, tak jak w przypadku TikTok, mamy miliard użytkowników globalnie i ponad sto milionów w Europie, to jest to duża odpowiedzialność na poziomie budowania e, odpowiednich narzędzi, które zabezpieczają platformę, takich narzędzi jak narzędzia moderacyjne, czy takie, które wspierają użytkowanie aplikacji przez naszych użytkowników, a także zrozumienie potencjału drzemiącego w platformie poprzez partnerstwa z podmiotami trzecimi czy naszymi twórcami.